Witaj, cudowna istoto. Bardzo się cieszę, że tu jesteś. Skoro trafiłeś na ten film, to znaczy, że poszukujesz wiedzy, która pomoże ci odzyskać swoją energię i witalność. A może czujesz, że coś ci ją odbiera i chcesz to zmienić? Jeśli tak, jesteś we właściwym miejscu. Od 13 lat świadomie pracuję nad swoją energią i odkryłem wiele rzeczy, które mogą ją podnosić albo obniżać. Dziś podzielę się z tobą tym, co najbardziej osłabia twoją energię i co możesz zrobić, aby ją chronić. Zostań do końca, bo podam ci praktyczne wskazówki, które mogą odmienić twoje życie. Dlaczego nasza energia spada? Nasza energia nie jest czymś stałym. Możemy ją wzmacniać lub osłabiać, świadomie lub nieświadomie. Jeśli czujesz się zmęczony, bez motywacji, masz niską wibrację. Być może pozwalasz, aby pewne rzeczy odbierały ci twoją moc. Jakie to rzeczy? Negatywne myśli i emocje? Wszystko zaczyna się w umyśle. Jeśli często myślisz o problemach, zamartwiasz się przyszłością. Pielęgnujesz żal do przeszłości. Twoja energia naturalnie spada. Każda myśl ma swoją wibrację. Gniew, smutek, lęk to emocje o niskiej częstotliwości, które wyczerpują twoją siłę. Nieodpowiednie otoczenie i toksyczni ludzie wpływają na twoją energię, a ona zależna jest od tego, z kim spędzasz czas. Jeśli otaczasz się ludźmi, którzy narzekają, krytykują, mają negatywne nastawienie do życia, przejmujesz ich energię, często nieświadomie. Bardzo ważne jest jedzenie, bo to nie tylko paliwo dla ciała, ale także dla twojej energii. Żywność przetworzona, pełna konserwantów, sztucznych barwników i cukru nie tylko osłabia ciało, ale również wpływa na twoje pole energetyczne. Według dawnych przekazów oraz współczesnej nauki, pokarm o niskiej wartości odżywczej powoduje stagnację energetyczną. Chcesz mieć więcej energii? Postaw na naturalne, pełnowartościowe jedzenie. Warzywa, owoce, orzechy, nasiona, zdrowe tłuszcze, to wszystko podnosi twoją wibrację. Brak ruchu i kontaktu z naturą. Czy zauważyłeś, że po spacerze na łonie natury czujesz się lepiej? To nie przypadek. Natura oczyszcza nasze pole energetyczne. Ruch, nawet lekka aktywność fizyczna, pozwala na przepływ energii w ciele. Gdy tkwimy w bezruchu, nasza energia zastyga, a my zaczynamy czuć się ospali i przygnębieni. Zbyt duża ilość bodźców i technologii. Świat jest dziś pełen rozpraszaczy. Telefony, social media, telewizja. Każdy nadmiar bodźców męczy twój umysł, a to prowadzi do energetycznego wypalenia. Im więcej ciszy i świadomego czasu bez ekranu, tym lepiej dla twojej energii. Więc jak chronić swoją energię? Po pierwsze, świadomie wybieraj swoje myśli. Zamiast skupiać się na negatywach, zacznij zauważać dobro wokół siebie. Wdzięczność ma ogromną moc energetyczną. Po drugie, zadbaj o swoje otoczenie. Unikaj ludzi, którzy ciągną cię w dół i otaczaj się tymi, którzy cię inspirują. Twoja energia jest zbyt cenna, by ją marnować na toksyczne relacje. Po trzecie, jedz świadomie. Wybieraj produkty bogate w energię. Świeże, naturalne, najlepiej organiczne. Zauważysz różnicę w samopoczuciu. Po czwarte, spędzaj czas w naturze. Każdy kontakt z drzewami, wodą, ziemią oczyszcza i regeneruje twoją energię. Po piąte, rób cyfrowe detoksy. Daj swojemu umysłowi odpocząć. Spróbuj przynajmniej raz dziennie wyłączyć telefon i pobyć w ciszy.
Mam nadzieję, że ten film pomógł Ci lepiej zrozumieć, co wpływa na Twoją energię. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o rozwoju duchowym, świadomości i energii, koniecznie subskrybuj ten kanał i zostaw łapkę w górę. Pamiętaj, że masz w sobie ogromną moc. Dbaj o swoją energię, a Twoje życie zacznie się zmieniać na lepsze. Dziękuję, że jesteś. Wysyłam Ci mnóstwo dobrej energii i do zobaczenia w kolejnym filmie.